Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Puls Plus. Dziś dopłaty do używanych elektryków.
I nie chodzi tu o Lecha Wałęsę.
Buu. <laughs>
<laughs> Suchar odcinka mamy za sobą. Dobra, ale od początku.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
KPO, czyli Krajowy Plan Odbudowy, dostaniemy 268 miliardów, z czego 154 miliardy to pożyczka.
No ale europejskie banki też muszą zarobić.
No to wiadomo, no.
To odbudowa to odbudowa. Poza tym wysokie premie prezesów, one się same z siebie nie wypłacą. To
No
Nie.
nie, to...
pierwotnie pieniądze z KPO miały iść na inwestycje, wzrost gospodarczy, zwiększenie zatrudnienia, prawda,
Ten.
Tak. Na takie
cyfryzację, edukację, zdrowie, inwestytion.
ściśle, ściśle określone tematy, nie do ruszenia, zaplanowane, tu nie wolno grzebać, tak słyszeliśmy.
Ale właśnie, ale rząd przyjął tak zwaną rewizję założeń KPO, prawda? I się okazało, że jednak można przy KPO grzebać, nawet należy.
I można się z KPO dorzucić do turbin od wiatraków,
Tak.
Można.
prawda, używanych też. Można, jak mówiliśmy w Pulsie kiedyś, kupić torty i kanapki dla urzędów.
Można.
Można.
Można zamówić fotoradary,
Ale
Oczywiście, że można.
ale nie tylko.
nie tylko. W ramach nowego programu, tego po rewizji dopłat z KPO, rząd będzie dopłacał do samochodów elektrycznych.
Aha. I uwaga, rząd nasz dopłaci 30 tysięcy złotych do nowego samochodu i 40 tysięcy do starego używanego.
Mhm.
Bo używane auta są lepsze.
Tak.
Lepsze są, nie?
No chyba nie zaprzeczycie, prawda?
No.
Bo są sprawdzone, skręcają, hamują, prawda?
Sprawdzone są, tak.
Opony mają, a z nowymi to nie wiesz.
Ale tylko teraz najlepsze, bo jaki jest największy problem z autami elektrycznymi?
Nie, nie.
No bateria, nie? Bo im starsza, tym ma mniejszą pojemność,
Bateria.
Dokładnie.
nie?
A im pojemność mniejsza, tym zasięg takiego samochodu spada.
Aha.
No.
I właśnie przed takim problemem w tym momencie stanęli Niemcy.
No tak, bo oni kupują elektryki już od kilku lat, mają za sobą setki cykli ładowań, jak nas jeszcze nie było stać na elektryki, oni już kupowali.
No, 4, 5, no. No i się okazało, że niektóre baterie w niemieckich samochodach mają tak słaby zasięg, że stary Niemiec może nimi tylko jeździć do kościoła.
Tak.
Czyli się sprawdziło jak w starych ogłoszeniach.
Tak. Bo dalej nie da rady i trzeba to holować autem spalinowym, nie?
Dokładnie.
No i teraz najważniejsze pytanie, no coś z tymi bateriami trzeba zrobić.
Tak, ale najważniejsze, taka bateria do samochodu elektrycznego jest cholernie droga.
No. No.
To jest naprawdę koszt wymiany to jest kilkadziesiąt do 100 tysięcy, a niektórzy nawet mówią, że bateria premium to jest 150 tysięcy. A i z utylizacją takiego ogniwa, zestawu ogniw nie jest łatwo.
No.
Bo taka bateria to jest ciężka od samych metali ciężkich.
No.
Dokładnie.
Dokładnie.
No.
Tu setki dzieci, rozumiesz, w Sudanie musiały miesiącami po kopalniach zasuwać, żeby taką baterię zrobić.
Tak.
Żeby jedną zrobić, to nie może być tanie ani
Tak.
I teraz?
lekkie, nie?
Dodatkowo końcem 2023 Niemcy wycofali się z dopłat do samochodów elektrycznych i sprzedaż padła.
Tak.
Bo okazuje się, że one są bardziej antyekologiczne niż spalinówki normalne.
No.
Dokładnie, ale sprzedaż w Niemczech spadła chyba o kilkadziesiąt procent i Niemcy mówią, ej Polacy, no to kurde, może spróbujcie teraz wy, meine liebe Polaken, może wam się uda, nie?
Tak.
Ale to na naszych autach, na unsere samochodem spróbujcie.
Aha. Bo są gotowe.
Tak.
Są gotowe. No.
Stoją, są do wzięcia, a swoich jeszcze nie macie i długo jeszcze mieć nie będziecie.
Tak.
I był pomysł u nas w ministerstwie, żeby dopłaty większe były do nowych aut, a mniejsze dopłaty na używki.
Nie? No. A.
Był taki gość, co tak powiedział.
Tak.
Ale go wyjebali z zebrania.
Tak.
Tak powiedzieli, że nie zrozumiał, o co chodzi, że ma zbyt wąskie horyzonty, że facet po prostu nie pojął, prawda, etapu.
Donty.
A takich nie chcemy, takich nam nie trzeba,
A, tak. Nie, nie, nie,
Nie,
facetów, nie.
nie.
nie, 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 nie,
Precz z nimi. Precz z
Dokładnie.
nie, nie, nie.
nimi. Czyli tak, troszkę dopłacimy do nowych aut, tak?
<laughs> Troszeczkę tak.
Czyli ożywimy sprzedaż, która się załamała.
W Niemczech między innymi,
To fajnie, fajnie, nie?
Tak, tak.
tak?
No.
Ale więcej dopłacimy do starych aut, żeby nasi sąsiedzi zza zachodniej granicy nie mieli problemu z ich utylizacją.
Zachodniej, tak. No.
Strasznie ładne. Strasznie to jest wszystko piękne. Teoretycznie, no
Mhm.
Teoretycznie.
ale nie, no to jest, zaznaczamy, to jest bredzenie przygłupów.
Mm.
Korzystniej byłoby dać duże dopłaty na te elektryki nowe.
Nowe.
No.
Ale prawda etapu i ta mądrość tegoż każe nam ratować podupadających Niemców.
No.
Bo jest to taki rodzaj swoistej paneuropejskiej takiej troszeczkę działalności charytatywnej.
Czy pa niemieckiej nawet.
Tak. <laughs>
Bo panom niemieckim <laughs> idziemy na rękę.
Dodatkowo, jak mówiliśmy, pieniądze z kpo w połowie są z pożyczki, czyli dopłaty będą z pożyczki, którą będziemy musieli Niemcom spłacić.
Tak, tak. Znaczy teoretycznie Unii, no.
Tak. Tak.
Oraz nasze dzieci też.
Tak.
Nasze dzieci też teoretycznie Unii.
Naprawdę, ten myk nie ma słabych luk.
No, tak.
Nie ma, nie ma.
I możemy się cieszyć, ba, możemy być dumni, że to właśnie nas, a nie na przykład tych grzabojackich Francuzów, czy innych tam nacji, Niemcy obdarzyli takim
Tak. Tak. Tak.
Tak i dlatego, słuchajcie, dlatego my się odwdzięczymy bratnim Niemcom wdzięcznością.
zaufaniem. Ja jestem wzruszony. Tak jest, tak zróbmy.
Tak.
Tacy będziemy, bo to jest bardzo ładnie z naszej strony.
Tak.
Ja bym o sobie o nas powiedział, no złoty sąsiad,
Tak.
Złoty.
Aż pójdę do mojego sąsiada i się zapytam, czy nie chce pożyczyć ode mnie kasy na mój taki kineskopowy telewizor.
złociutki. A ten stary taki, co miałeś.
Miałem wywalić,
Aha.
A.
a może mi pożyczy kasę?
Gościu kupi,
No może.
No, pożycz mu kasę, żeby ci spłacił, nie?
a potem ci odda. <laughs> Słuchajcie, oczywiście ktoś złośliwy, a takich nie brak, takich jest pełno w internetach, bo oni tam chyba mieszkają, mógłby w tym momencie zaproponować Niemcom, żeby sobie do tych starych elektryków swoich zainstalowali instalację LPG.
<laughs> Nie.
Hmm?
Tak, tanio wyjdzie.
No, ale to my tego nie, my tak nie
Ekologicznie.
Znaczy, oficjalna wersja rządowa brzmi fajnie.
powiemy. Jak?
My, Polska, mamy mizerny udział aut elektrycznych we flocie pojazdów w ogóle
A rzeczywiście, no.
W Europie, tak?
i chcemy to zmienić.
Nie.
Aha.
No.
A że na nowe nas nie stać, To se kupimy stare.
Te auta z Niemiec.
Tak. Niech Polacy mają, mówi rząd, elektryki.
Dokładnie. Chwilę temu stare benzyniaki kupowane w Niemczech, takie używki, to braliśmy z pocałowaniem maski.
No.
Tak, tak.
Tak?
Nawet zderzaka.
No oczywiście.
Tak.
I teraz...
I lizaliśmy rurę wydechową.
Smokaliśmy w zderzak.
I ktoś mógłby zapytać, a co jak Polacy nie będą kupować tych starych aut elektrycznych niemieckich?
O, nie mów tak.
Nie, są takie możliwości.
O.
To trzeba być na to gotowym.
No.
No to tak, trzeba się tego spodziewać.
No.
No ale oczywiście to trzeba założyć.
Bywamy szujami, nie da się ukryć.
Znaczy też nie jesteśmy już takim społeczeństwem na dorobku sprzed 30 lat. I to jest właśnie...
Dlatego, no.
To będzie przymus.
Dokładnie,
No.
To będzie przymus.
dokładnie.
Władze każdej gminy będą musiały wytypować, nie wiem, dwie osoby, rodziny, które będą musiały zakupić niemieckie elektryki.
Kwartalnie. Dokładnie.
Dobra.
I która gmina, ja proponuję, wytypuję więcej takich osób, więcej takich rodzin, to dostanie niemieckie auto strażackie.
Elektryczne.
Elektryczne.
Tak.
Do utylizacji.
No, tak.
No.
A ciekawe, ile się daje, żeby taki przepis uchwalić w Polsce.
No.
Taką, jak to się mówi ładnie, właśnie taką rewizję KPO w Polsce.
Nie, nie, przepraszam cię, dobrzy Polacy robią to sami.
Nie?
No.
Tak.
Dokładnie, bo rozumieją potrzebę etapu, logikę władzy i ogólnie takie.
Chyba władza rozumie tą logikę, no.
Także to nie.
Bo dlatego, a ja bym, tak na wszelki wypadek, ja bym przeprowadził rewizję w domach tych, co przeprowadzali tę rewizję PKP,
Nie,
Tomek, ale też tak
przepraszam,
nie można tak
nie mów,
PKP,
mówić.
Tomek, proszę cię,
KPO.
Nie można tak mówić.
nie, no nie, nie, nie.
Ja tak nie mów.
Nie.
No jedni robili łaskę Amerykanom, a ci robią Niemcom, no przecież to jest, no współpracujmy ze światem,
Chamstwo? No.
I
no.
Tak.
właśnie, bo ktoś powie, że przecież dopłaty z kasy z KPO będą nie tylko na używki z Niemiec.
No.
Nie, no bo przecież Amerykanie też robią elektryczne auta.
No. Ktoś tak może powiedzieć.
Wiedzieć.
I tu w tym momencie na scenę wkracza pani minister funduszy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, cała w bieli, która wprost w wywiadzie dla Money.pl mówi, tutaj cytuję,
No.
Mhm.
mam cytat z pani minister, dopłaty do elektryków będą tak zrobione, że wszystkie Tesle wypadają.
Mm.
Tesle,
Yeah!
Tesla amerykańska,
amerykańskie Tesle.
Dziękuję bardzo.
nicht Tesla danke schön.
Do widzenia.
Gdyby ktoś nie zrozumiał, trzeba powiedzieć wprost, mamy. No.
Mhm.
Chyba ktoś w naszym rządzie dostanie od Niemców krzyż elektryczny.
Albo taki zielony krzyż zasługi.
Tak. Tak.
Tak, ale elektryczny. Elektryczny.
Ale wróćmy do ważniejszego.
Elektryczny krzyż.
Co zrobić, jak pojemność baterii spadnie do zera i autem nie zajedziesz nawet, jak stary Niemiec, rocznik 39, do kościoła?
Wróćmy, wróćmy. Mhm. To wtedy te nowoczesne cuda techniki staną się swoistymi nieruchomościami.
No. Tak, i dzięki usilnym wysiłkom kolejnych ekip rządzących będą to jedyne nieruchomości, na jakie będzie nas stać.
A kolega jest optymistą.
Tak.
Tak, bo te z cegły i betonu zostaną wszystkie wykupione przez zagraniczne fundusze inwestycyjne albo przez rodzimych fliperów, ale to już jest temat na zupełnie inny puls.
<laughs>
Tak, no dobra, chodzi
No.
Plus.
o to, żeby Polacy wzięli na siebie koszty utylizacji starych niemieckich baterii, no i
O to w tym wszystkim chodzi.
Właśnie.
tyle, no.
I jeżeli, obywatelu, kupisz takie auto, No to musisz zutylizować baterię, czy nawet samo auto. To przecież można taką baterię, słuchajcie, i tu jest pomysł, pociąć szlifierką
To my.
I baterię, i auto.
i auto i stopniowo, wiesz, tak nosić gdzieś, wrzucać do koszy w parku gdzieś, na mieście.
Tak. Tak, a z opon czterech możesz zrobić taki kwietnik.
Tak.
Sypiesz tam ziemię i na to bratki.
Ustawisz krasnala i sprzedasz Niemcom.
Ale żeby się nikt nie zorientował, to niby jedziesz wózkiem z dzieckiem,
No. Aha.
O.
rozumiesz? Przejeżdżasz obok kosza, nie?
No.
I cyk do śmietnika kawałek baterii owinięty w pieluchę.
Tak.
I w miesiąc to zutylizujesz całą baterię, całą baterię.
Tak, i nikt się nie Ale czekaj!
A dziecko się przewietrzy, se pooddycha.
Tak. A tam dziecko, po co dziecko będziesz brał z baterią?
Aha,
Bez dziecka więcej z części baterii.
Nie, nie. Tak.
Tak, tak.
To...
Lalkę taką malutką wsadzisz, nie? Powiesz, że takie małe się urodziło, nie? Ale czekaj, jest lepszy pomysł. Lepszy pomysł, bo genialny.
niemożliwe.
Tak. Słuchajcie, kupujemy od Niemców te używane auta i te baterie, nie?
Aha.
Bierzemy dopłatę, pojeździmy trochę, tak?
Od Niemców.
No.
I zużyte baterie tniemy, tak jak mówiłem, i podrzucamy do koszy na śmieci, ale nie u nas, tylko w Niemczech.
Gdzie? A w Niemczech.
Dobre.
Jedziesz do... Na przykład we Frankfurcie nad Odrą, w Görlitz, wiesz, w torbie przenosisz tam, bo niemieckie granice to o tak się przekracza, nikt cię nie kontroluje, co tam masz.
Tak.
Dobra.
I same Niemcy się będą utylizować te baterie i te auta.
Ale to też jest straszny wysiłek narodowy, ale można by te
Ale nie, to jakieś specjalne zatrudni, takie specjalne firmy.
takie mrówki bateriowe będą.
No.
Słuchajcie, no.
Ewentualnie, nie, czekaj, jeszcze jeden pomysł. Ewentualnie złożyć w jednym miejscu te wszystkie baterie niemieckie i je podpalić.
Mhm.
Oho.
I po jakimś czasie będziemy mieli takie baterie w chmurze. To jest nowoczesne.
No tak, bo teraz pójdzie taka dużo dymu będzie, a potem
Tak.
No tak.
przestanie śmierdzieć,
Taka
I tak, no
nie?
iBateria.
i nowoczesne będzie, nie? W chmurze baterie.
Ta.
Nie?
No.
Słuchajcie, no dobra, ale bo teraz tak, no my się tutaj pośmiejemy, pokazując ten absurd sytuacji, jaka teraz, znaczy absurd, no. Tę
No jak jest.
Bezczelność.
dziwną logikę wydarzeń, tę bezczelność.
Dziwną prawdę etapu.
Wy się oburzycie, wy się powściekacie, podeślecie nas znajomym i nic. I za chwilę, jak kasa z KPO przyjdzie przed końcem roku, zaleje nas fala używanych elektryków z Deutschlandu.
Chyba
No. No. Chyba że...
że nie będziecie kupować.
O.
Zróbmy w chuja tych, którzy nas chcą zrobić w chuja. A co wy na to?
O.
Mocne.
Co wy na to?
Niech sobie rząd kupi niemieckie używane elektryki jako limuzyny służbowe.
Mhm.
O to.
Jak się sprawdzą, to i my się nad tymi autkami pochylimy.
Tak.
A jak wyjedzie na przykład premier na delegację z Warszawy do Krakowa i stanie za Raszynem, to stanie za Raszynem.
<laughs> Synem. No i odwiedzi i zobaczy dom Igi Świątek.
O, proszę.
O, stary, to jest warte każdych pieniędzy.
No, to tak.
Tak. <laughs> Każdej baterii.
Dzięki za oglądanie. Słuchajcie, że dotrwaliście, że byliście z nami do tego momentu.
Mm.
Subenio albo sub, czy tak zwana subskrypcja w tym momencie będzie bardzo miła.
Ej, właśnie przekroczyliśmy 50 tysięcy.
Mm.
Dziękujemy wam.
To teraz już idziemy na 100 tysięcy. Także subskrybujcie i pacajcie w dzwoneczek.
A słuchajcie, z okazji 50 tysięcy Olbratowski jako poważny youtuber kupił sobie nowe buty. Pokaż je.
No,
Znaczy nowe.
Weź, niech ludzie widzą, że to jest poważna
One, słuchajcie,
Powiedz, że jesteś youtuberem.
youtuberka.
Skowron kłamie z Tomkowiczem, to nie są nowe buty.
Pokaż je. Nie, pokaż go. Patrz. Nowe, ach, to jest stary
To nie są nowe
No.
bieluśki, bieluśki Adidas.
buty, one były kupione 1,5 roku temu, tylko ja jak chcę coś nowego kupię, to nie od razu noszę, tylko
No. Tak, tak.
Trzymał.
odczekuję.
Trzymał, aż będzie 50 koła.
Bo mi żal jest.
Trzymał je.
Mówcie o nas dobrze na mieście.
To dokładnie.
A o poruszanych tezach dyskutujcie w miejscu zamieszkania i w miejscach zatrudnienia.
Mhm.
Dokładnie.
Znajdziecie nas na TT, czyli
Mhm.
TikTok to jest.
tak, na IG
TikTok.
To jest Instagram.
Instagram.
mhm. I FB.
Czy na Facebook.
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 I X to jest Twitter.
I na Patronite też jesteśmy.
No.
No.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, dziękujemy. Przemysław Skowron.
Tomasz Olbratowski.
I Jacek Tomkowicz.
Całujemy was mocno i w ogóle takie.
Aha, jeszcze jedno.
Co jeszcze jedno?
Bo, a jak nam za chwilę Turów zamkną?
No, bo wszyscy nad tym usilnie
Nie.
No.
A atomu w Polsce nie będzie,
pracują, żeby zamknąć.
No.
Wszyscy nad tym też pracują.
bo się nasz rząd teraz chyba z Amerykanów wycofuje.
No.
To prąd do tych starych aut, no też będziemy musieli od Niemców kupować.
No właśnie nie, już nie będziemy musieli, bo nie będą działać. To nie trzeba.
Aha, nie, rzeczywiście.
To jest dobre.
Nie, no czekaj, nad tym wszystkim jakaś kancelerska głowa musiała pracować.
Nie. Mhm.
To jest...
No.
Boże, ja mam tylko nadzieję, że nad nami pracują jakieś anioły stróże. Please, weźcie się do roboty, chłopaki.
Tak.
A ty skąd wiesz, że to są chłopoki?
Właśnie.
Chłopie, jest 58 płci. Dlaczego tego misgenderujesz, tego anioła?
Dokładnie. To jest 2024 rok.
No bo ten...
Chłopie. A widziałeś anioła, żeby miał fifolka? Nie wiadomo, co ma.
No.
Nie, w ogóle anioła nie widziałem,
No.
Nie, anioły mają.
tylko wiem, że... Tylko...
Fifolki to amorki mają.
Tak, w Mariackim mają.
To są amorki. Aniołek jako taki jest bezpłciowy.
A, to przepraszam.
To jest niebinarny.
A to przepraszam. To ja widziałem w takim razie
No.
Nie, ale anioł to jest ten anioł, nie?
nie aniołka.
No, bo polska język, trudno język. A trzeba zakazać tego języka, bo jest antyniebinarny.
Angel.
Dobra, dobra, dajmy spokój.
No.
W każdym razie strzeżcie nas siły niebieskie.
Amen.